Chinese vegetable with oyster sauce albo mixed vegetables in garlic sauce. cztery pięćdziesiąt. Następnym razem od jedenastej do trzeciej jest zupa wonton, egg drop lub hot and sour or lub rurka jajkowa lub soda. Jest jeszcze podawane z ryżem pieczonym ze świnią. Ze świnią taką y, z nad ogniska. Więc jeszcze jest do tego ryż ze świnią z rożna. A to wszystko w Peking Express. Następnym razem sobie wezmę mixed vegetables with garlic sauce.
Jak będzie następny raz?
Mozemy umrzeć. Hmm.